Dobra, to co? Musimy ogarnąć obsydian w ogóle. Ile mamy obsydianu? My mamy dwa obsydianu, chyba że ty coś jeszcze u siebie.
A bo my idziemy do Netheru zaraz?
Znaczy, no chciałbym iść do Netheru, ale najpierw musimy obsydian ogarnąć.
Ja mam jeden, ale masz, y, masz diaksy?
No właśnie, diamentów nie mamy.
Jezu Chryste! No to jest niemożliwe!
Co?
Nie, no ty wy, no oni se chyba jaja robią. No jak to jest możliwe? Tylko ja chyba mam takiego szczęście, że idealnie spadam na spawner tych pająków głupich, co się...
<laughs>
I jestem jeszcze w pajęczynach. Rzeczywiście miałem robić pizzę. Zaraz zrobię. Za ile jeszcze nagrywamy?
Nie wiem, no jeszcze nie weszliśmy do Netheru nawet. Ja nie wiem, czy z tego minuta odcinka będzie. A ja kopię cały czas tunel w nadziei, że znajdę zaraz jakiś...
Co?
O!
Ty masz main.
Diament! Proszę, żeby trzy były.
Wow.
Proszę, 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 proszę.
Gamma dziesięć tysięcy.
Ej, chyba będą dwa diamenty tylko. Nie ma tu żadnej dziury, stary.
Tam jest dziura. Mam się tepnąć tam? <laughs> Tu.
O Jezu, to mogę... O ja.
<laughs>
Proszę, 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 proszę. Jest! I to ile jeszcze? O, chyba znalazłem białą furię, dobra. Znalazłem białą furię, to możliwe, że ją dzisiaj oswoimy. I w ogóle ktoś nam w, komen- w komentarzach napisał, bo to zdążyłem zobaczyć, e, że biała furia jest właśnie mocna, bo ona jakby duże pociski daje, jak właśnie nią atakujesz i jest e, szybka mega.
A to też widziałem, no, że tego...
Potrzebuję dwóch klocków obsydianu i portal jest gotowy, tak na dobrą.
Mhm.
Zjebałem.
Co się dzieje? Wy to mój internet jest opętany, what?
Słyszę, że twój internet jest opętany, wiesz?
O, halo? Naprawdę?
O, i teraz zginąłeś.
No to nie... Nie, ja jestem w domu.
Ale spadłeś z wysokiego miejsca, mi pisze. Nie no co ty, twój grób jest w domu.
O, zginąłem!
<laughs> Twój grób jest stary w domu.
Co tu się dzieje?
O, jeszcze twojego expa zebrałem.
<laughs> No.
Policzyłem, ile się sekund zajmuje, żebyś mi odpowiedział.
Ty.
siedem.
Jezu Chryste.
<laughs> Jakie to jest zajebiste.
To chyba niedobrze.
<laughs> Ta cisza i dopiero po jakimś czasie.
To nie jest śmieszne!
<laughs> Co, znaczy co? Ty cheatujesz? Nie, tak nie można. Jakie ty panie się, o co chodzi?
Co? No i w podłodze jestem.
Proszę, proszę, pro, <laughs> proszę wymazać ten czat. Chłopcy się w podłogę wtepał.
No i nie mogę się ruszyć, no.
Uff. Fajnie, że ty idziesz pierwszy, to mi ogarniesz teren.
Przecież ja sam nie widzę. Loading terrain, ja zaraz się wrócę.
Uważaj na lawę.
O, lawa, lawa się tepa do mnie.
Pójdziemy na ten e, biom Enderman. O! No ja wiem. Jo! O!
No tak.
Uhuhu. Ej, nie, ja robię łódkę, to jest zbyt niebezpieczne. Czekaj, bo jest...
Co ty robisz?
No kurde, bo... Staram się stąd jakoś... A! Wyjść!
Co ty robisz?
No kurde, ty mi wszedłeś, ty wszedłeś we mnie i mnie przesunąłeś.
<laughs> Co? Nieprawda, jestem obok ciebie cały czas. No, wchodzisz i zabierasz im lód.
Ja wiem, że są brutale, które cię będą atakować. To są te...
No, niezależnie od czego. O, właśnie spadłem w dziurę i właśnie były.
No.
To chyba umieram.
Pomóc ci? Oj.
<laughs> No, bo nic nie widzę, nie wiem, co się dzieje. O! Nie wiem, co się dzieje. Spadam! Spadłem w lawę.
Kurwa, też zginąłem. Mogłem ci nie iść pomagać. Tepnij się po prostu tam, gdzie zginąłeś, zbieraj itemy i spadaj stamtąd.
O, o, a rzeczywiście, tak mogę.
No.
O, zabij, nie zdążyłem nawet się tepnąć. Nie zdążyłem się tepnąć nawet, no. Fajnie, fajnie, że ja kliknąłem tepnij się i nawet mi pisze na czacie teleported gofer podłoga dwa dwa tu minus sześć siedem sześć.
No tak, mi też tak pisze.
Nie, najpierw mnie zabił, a potem... Aha, to dobrze.
No tak.
Koks. Dobra gra, dobra gra, no tak. Ty jesteś kim? Ty jesteś nikim przyjemnym. Nie chcę z tobą być.
P O V gofer do każdej dziewczyny, którą pozna.
Dokładnie. <laughs> Czemu? Nie.
Ja!
Dobrze ci poszło. Co zrobiłeś? Co ty zrobiłeś mi?
Bo ja...
<laughs> Wytłumacz.
Ja postawiłem łódkę i ja myślałem, że ja do niej wsiadłem, nie? I ja zaczynam lecieć w dół, a <laughs> ogarnąłem w trakcie, że ja nie siedzę w łódce.
No. <laughs>
I po prostu spadłem z wysokości.
Brud mnie bije! Brud mnie bije!
To się umyj.
<laughs> Ale ty jesteś super człowiekiem, nie? Nie mogę w to uwierzyć, jaki ty jesteś super.
Wiem. Zapomniałem. Znalazłem twierdzę. W końcu!
Tak?
Półtora godziny nagrywki, słuchajcie.
Kongrat.
I <laughs> dopiero teraz znalazłem twierdzę, nie?
O, i się walczę z widerowym szkieletem! On się tepa! Ała, coś mnie bije, nawet mnie nie uderzył.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Ała, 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 ała!
Dobra. Rozwaliłem drogę. Oj! Idzie do ciebie.
On tu przejdzie!
A bo to jest ten! <laughs>
Bije mnie! Bije mnie! Nic nie widzę, co się dzieje! Ała, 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 ała!
O, tu jest e, strzała, przyda się.
Ała! Dexter!
Bo ty zginąłeś.
Ała! Nie mogę jeść!
Zginąłeś. <laughs> Jak na...
No, aha, naprawdę?
Ale żeś zginął na tym bloczku.
Ja cały czas biegłem.
Oj, oj, oj.
Jezu Chryste, no... Nie mogę zlutować własnego grobu.
Powiedział Gofer na swoim fake pogrzebie.
<laughs> Ja lubię lutować groby, no.
Nie mogę zlutować swojego <laughs> grobu.
Ej, przestań lecieć w górę, no co jest? Zbagował się! Ja lecę ciągle w górę, co? Stary, nie mogę lecieć w dół! Fajnie, że się tepam do tyłu.
Dobra, dobra, dobra. O!
A masz te Blaze Rody?
No, jednego mam. Kurwa, trzeba więcej, co nie? Dobra, chcesz iść ze mną po nocną, po białą furię, czy nie?
<laughs> Stary! Jak ja nie jestem w stanie wejść do serwer.
Znaczy, to, to wiem. Dobra, szukamy tej białej furii, którą widziałem na początku.
Może... Ale możesz spać?
No już przespałem się już dawno.
Jak jestem na minus... Ja jestem na minus cztery tysięcznej kratce.
Co?
<laughs> Stary, o co ci chodzi? Minus cztery tysiące pięćset.
Aha.
<laughs> O, wywaliło. Byłem na minus, tyś-, minus cztery tysiące siedemset dziesięć. No, w takiej klatce byłem.
No nie, tu była ta furia. A tu jest ta furia, dobra, ona jest tu wyżej. Dobra, jestem niewidzialny. Ale mam nadzieję, że armor mogę mieć na sobie. Au.
Chyba nie.
Oj, chyba nie. Dobra. Ale trzeba będzie, stary, dużo więcej tych łososi po, po, po zabijać, żebyś ty też miał <laughs> białą furię w ogóle. No halo, jedz, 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 jedz.
Koks.
Ile jeszcze?
Ja to najpierw muszę mieć internet.
Osiem, no.
Znaczy oswoić internetu się nie da.
No jedz to. O! Teraz mnie zrz- będzie zrzucać jak, jak ten, jak koń. No daj się oswoić, proszę. Mi się zaraz spotka skończy. Proszę, daj się oswoić. Daj się oswoić drugą... Tak! Musiałem drugą potkę wypić, stary, bo mi się już pierwsza skończyła. Another one! Dostałem osiągnięcie another one. Dobra, siodło i teraz mogę na tobie latać.
No.
O kurde, jak ona jest szybko. No i co, może mnie nie widać na tej białej furii, ale zdobyłem ją po długim czasie.
A wiesz co ja zdobyłem? Co ja zdobyłem?
Oj, ale cię laguje, stary.
Załamanie psychiczne.